Tego nie wiemy, ale najważniejsze, że on nadal wie. Skoda. Przemyślane rozwiązania. Teraz Skoda Octavia już od 49 799 zł lub w promocyjnym kredycie 2,99%, a w niej w standardzie klimatyzacja, czujnik parkowania i aż 560 litrów pojemności bagażnika. Poczuj jakość high definition i nazwij emocje na nowo. Dostrzeż każdy szczegół w polskiej lidze. Bądź bliżej najlepszych stadionów Europy. Nie przegap żadnego rzutu. Zderz się z gigantami NFL i poczuj żużlowy tor. Canal Plus Sport HD. Dodaje emocji.
Esposa mía, Diego no es hijo tuyo.
Żono moja, Diego nie jest twoim synem. Przecież ja go urodziłam.
Te engañamos cuando sufrías de amnesia.
Wmówiliśmy ci to, kiedy miałaś amnezję. Ale wszyscy ciągle dzwonią z gratulacjami.
Porque con Simplus, jueves a domingo, tienes 200 minutos libres.
Dzwonią, bo w Simplusie mają 200 minut na rozmowy. To wzruszające, że w Simplusie masz pakiet aż 200 minut na rozmowy w sieci Plus i na stacjonarne. Simplus, najlepsza oferta na kartę.
Beata Tadla.
I Piotr Marciniak. Zapraszamy na Fakty o 19, których między innymi.
Krakowskie pięcioraczki, same dziewczynki. Ojciec już myśli o synu.
Czy to będzie wielki powrót Andrzeja Leppera? Ostra walka o senatorski fotel.
Głos po dymisji odwołany dowódca.